Dzień dobry, kochani moi, robaczki moje. Czekajcie, sobie muzykę wyłączam. Uciekam do pracy, chciałam się przywitać. Jak wrócę, to będziemy dalej vlogować. Nie wiem, czy jeszcze nie pojadę, słuchajcie, po wodę do Carrefoura, ale to już po pracy. Teraz muszę uciekać. Dzisiaj jest dość fajna pogoda, więc biorę swój długi taki tylko sweter na rzutkę, a tak to mam ciuchy z pracy. Także już nie biorę tej bluzy z pracy, bo i tak jestem cały czas rozebrana, bo wiecie, jest ruch, bo biegam, latam, skakam. No, także tak, gaszę światełka, biorę telefon i się zaraz zbieram. Sobie odsłonię troszeczkę dla kotków, żebyście miały tak dość jasno i niejasno, nie? Tak? Wystarczy wam tyle? No już, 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 Kleo. No skakuj tam, skakuj tam do góry. No skakuj. Hop. Skakuj do góry. Ty lubisz, nie? Na parapecie spać. Kleo zawsze sobie tu leży. Uwielbia pod oknem. A latem jak będą otwarte okna, to już w ogóle dobrze, że mam siatki, bo by mi z, z, uciekłaby mi. <laughs> Chciałam powiedzieć pizgła. Y, dobra. Y, nie ścielę łóżka. Albo pościelę, bo ty lubisz sobie tu, Siwarek, spać, nie? Masz, śpi sobie tu. Chodź. No chodź, chodź. Tu, na, na kocyk. No, hop. Skakujcie tu. O, jasne. Lubicie na kocyku, tak? No. Dobra. Tutaj słuchałam sobie muzyki, malowałam się. O, a bateria czerwona, więc podładuję w tym czasie, jak będę w pracy, wrócę, to będziemy dalej vlogować. Yy, I tak, dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogasku. Życzę wam dużo siły, dużo energii, yy, której ja nie mam, no ale dobra. Nie będę się tutaj już wypowiadać za bardzo. Ładowałam zegarek, on też mi się tak ładuje jak psu jajca. I nie rozumiem, dlaczego on się nigdy na fol nie naładuje. Coś tam nie łączy, mi się wydaje. Styki nie łączą, tak jak u mnie, styki nie łączą. <laughs> No, dobra, kochani, kończę. Podładuję zaraz kamerę. Tutaj dam, Jezus, ja mam tyle kabli, słuchajcie, ja mam tyle kabli, że to jest porażka totalna. Wyłączam się, uciekam, e, buziaczki dla was, moje perełki i do zobaczenia po pracy. Dzień dobry, kochani, jestem w domu. Praktycznie prawie weszłam, przyniosłam zakupy. Muszę je posprzątać, więc wam nagram food haul. Edytka jest dzisiaj kochana. Nagram wam ten food haul, bo tu mam siatę zakupów. E, i ten. E, dlatego się już odzywam automatycznie z tego względu, że no muszę to pochować, wiecie? Czekajcie, o, tu was położę, nie wiem czy to, to, to. Leunia.
O, psa. Ciężka ta torba, słuchajcie. Muszę ją jakoś tutaj dać. Się tak dzisiaj, słuchajcie, nadźwigałam. Jestem tak padnięta. Wkurzyłam się dzisiaj też, bo byłam dłużej o godzinę, dlatego że nie zdążyłam zrobić tych palet w trzy godziny. Tak jak musiałam, tylko zrobiłam dopiero... Yy, musiałam naprawdę sobie z tym poradzić, a ciężko mi było jak jasny gwint, bo be, pełno ludzi, słuchajcie. A jak są ludzie, to też nie idzie chodzić z tymi paletami, wiecie, ściągnąć tym wózkiem. Każdy chodzi, każdy się jeszcze, wiecie, jeden za drugim wlecze i ja po prostu już odpuściłam, ja się już... Koniec, mówię, dobra, ciul, zostanę dłużej. Po prostu sama od siebie i tyle, nie? Kupiłam truskaweczki do śniadanek, żeby sobie skroić, albo do sałatki owocowej. Wzięłam ziemniaki na sałatkę warzywną na święta. To już ma... A mam ziemniaki, kuźwa! Szajze! A byłam pewna, że nie mam. Cholera, ja nie przejem ziemniaków. U mnie jest tyle ziemniaków. Ja nie jem ziemniaków. Ja naprawdę tylko zawsze do sałatki albo coś. Dzisiaj ugotuję sobie chyba ziemniaka. Wzięłam sobie dzisiaj na śniadanie, <laughs> na obiad do łososia brokuła. Więc sobie go dziś zjem. Wzięłam jabłuszka. Do sałatki może dzisiaj zrobię sałatkę. Trzy cytrynki. Dodamy. Pora. To też do sałatki właśnie. O, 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 o. Kurde. Muszę cię złamać. Cebulę, bo już mi się też cebula skoczy. Ale mnie szczypie. Ja się dzisiaj strasznie jestem pocięta z palet i teraz ten por puścił sok. Wzięłam dwa pomidorki, trzy szyneczki na chlebek. To tutaj damy. Dzisiaj tego łososia koniecznie muszę usmażyć. Zrobię łososia dzisiaj z brokułem właśnie i z ziemniaczkiem. Moje proteinowe, to jest akurat serek proteinowy, zieloną herbatę. Mówiłam Wam ostatnio we vlogu, że słyszałam, że bardzo zdrowa, więc wzięłam. Wafelki ryżowe na jakąś przekąskę czy deser z czymś tam. Ale nie mam, nie kupiłam tego. Miałam sobie kupić masło orzechowe, ale zapomniałam. Masła dwa, do, właśnie do sernika potrzebowałam. Jedno, ale wzięłam już dwa na ten. To tutaj mam masełka. Awokado do sałatki. Yy, wzięłam erytro, erytritor, tak? To się nazywa erytritor? Erytror? Erytritor?
Nie wiem, bo ja nie chcę cukru używać, tylko właśnie chcę to. Wzięłam te jagódki do sałatki też, do truskaweczek. Budynię do sernika potrzebuję. Też muszę zaraz spróbować. No i teraz tak, moje wszystkie tak. To jest y, high protein, taki deser. To ja ogólnie przeważnie śniadania takie jem. Y, tutaj mam kaszkę proteinową, bo wiecie, ja daję sobie do miseczki, później trochę owoców i to jest śniadanko. Tutaj wzięłam serek, ale y, też proteinowy, y, truskawkowy, bo jest fajna kaloryczność. Cała ta besia, całe to ma kalorii sześćdziesiąt osiem razy dwa, sto dwadzieścia, sto trzydzieści sześć kalorii. Cała ta besia. A ta sto osiemdziesiąt plus osiemdziesiąt, sto sześćdziesiąt dwa. I to do tego troszeczkę właśnie truskawek, czy pół bananka wkroję, tak żeby śniadanie było do trzech, trzystu tysięcy, trzystu tysięcy, do trzystu kalorii. Fajnie właśnie trochę truskaweczek, pół bananka, czy tam jagódkę i spoko. Dwa sery do sernika. To tutaj za chwilkę muszę włożyć. A ja mam jeszcze cukinię, to dzisiaj mogę sobie cukinię usmażyć. Do łososia zrobię cukinię, brokuł i, i pieczarki mam. Może pieczarki? Coś sobie wykombinuję. Albo sobie zrobię sałatę i do tego właśnie cukinię z pieczarki. Coś wykombinuję. Kupiłam takie coś do smażenia. Jeszcze tego nigdy nie miałam. To jest niby, wiecie, jak y, smak jak na masełku, ale to jest ten Pflanzenöl. No. Nie wiem, wzięłam to bez oleju palmowego. Czasem jak coś smażę na tym czy coś, to mówię dobra. Wzięłam sobie puszkę e, łososia, ale w swoim soku, bo ten w, w oleju miał o dużo więcej kalorii. Ten ma kalorii na sto pięć kalorii na sto gram, a tu jest sto pięćdziesiąt gram. A tamten miał sto dziewięćdziesiąt pięć. Także jest różnica, nie? Wzięłam kukurydzę do sałatki właśnie i jeszcze jeden pudding mój, bo to na śniadania to mam sześć sztuk wzięłam na cały tydzień już przyszły. Yy, serek biały, taki zwykły. Yy, wzięłam ten, na sernika te. Nigdy nie wiem, jak to się nazywa. Musicie mi napisać. Mandel. Yy, no to są te. Zapominam zawsze nazwy. Yy, I wzięłam do jajek, do farbowania te mm, kolorki, żebyśmy sobie zrobiły. No i to by było na tyle. Także sporo w sumie owoców i warzyw, bo to do sałatki i tak dalej. No i moich tych proteinowych pierdół. Teraz to muszę jakoś pochować. Pytanie tylko gdzie, jak, bo już mam tu lodówkę zawaloną. Sałata moja, muszę tą sałatę dzisiaj zjeść. Mój koperek mam, to sobie też mogę zjeść dzisiaj. Tu jest znowu serek, a ja kupiłam nowy już. O!
Nie, po prostu jakaś porażka. Mój łosoś. <laughs> Pokażę wam, takiego mam łosocha i dzisiaj go usmażę sobie. Dzisiaj zjem łosośka. Zgnił mi ogóras! <laughs> Fuj. A też tak szybko wszystko gnije, ja nie wiem. Dobra. To i to i to. Teraz tak, to damy tu. Gdzie są te sery? Aha, tutaj dałam. Tu jest serek, to na sernik. Tu są pieczarki, to na dzisiaj coś się tam zje. To się zje. Cukinię też dzisiaj zjem na obiad. I łososia. Dobra, to teraz tak, to schowam. To schowam tu. To nie musi być, to może być tu. To jest kukurydza. To damy tu. To jest ważne. To damy tu. No, także mam na śniadania codziennie już ten gotowe. Wszystko sobie tu brokuła zrobimy dzisiaj. Mam mozzarellę jeszcze. Teraz też muszę coś zjeść, jeszcze dzisiaj nie zjadłam, ale nie wiem właśnie, czy nie zjem, po prostu nie zjem sałatki. Znaczy sałatki, czy nie zjem kanapki, chciałam powiedzieć. E, bo mam tu pootwierane obkłady. I by się przydało zjeść to, no. Mam pomidorki, tu mam, to też nie musi iść do szafy, do lodówki, to tu. Sałata. Sałata, pomidory, to i to, truskaweczki. To damy tutaj lepiej w chłodnym. Żeby się tak nie psuło szybko. Jabłuszka tu mogą być, to do sałatki. E, no, także to tyle. To teraz sobie zrobię tylko kanapkę jakąś chyba. E, nie chcę jeść za dużo. No nie wiem, zjeść kanapkę, czy zjeść sobie ten serek z owocami. Dobra, już zjem, zjem kanapkę. Mam otwartą tą. Ostatnio kupiłam sobie na obkładzie właśnie ten. O, zjem kanapkę po prostu i tyle. To mi się ten chleb zepsuje znowu. Zrobię sobie herbatę, zjem kanapkę. O, mam cytrynę, mam cebulę, fajnie. Mam ziemniaków. A dzisiaj na obiad za to zjem dużo warzyw, bo zjem brokuła, zjem ziemniaczka jednego, ugotuję sobie, czy tam dwa, albo nie. Zjem brokuła i tą cukinię. No, to, to już wystarczy. I do tego łososia pa- pasuje. A mogę sobie to wszystko razem po prostu, wiecie, upichcić. Na jutro zostawię ten, te warzywa, a do łososia sobie troszeczkę po prostu wrzucę i sobie to tak zrobię. Taki, wiecie, w garnku warzywny ten. No ale najpierw muszę brokuła i tak yy, ugotować, żeby był miękki. No, zrobię sobie herbatkę teraz. Kanapeczkę zjem i muszę zadzwonić, bo dostałam telefon, żeby oddzwonić.
Także idę odzwaniać w tym czasie, jak sobie zrobię to śniadanie, a potem się do Was odzywam, bo już, a, kamerka, bo już w kuchni gotowe wszystko. No już pochowałam, także super. I teraz sobie tutaj, teraz sobie zjem, a później się odezwę. Kochani, dodaję się Wam vlog, ten czterdziestominutowy, w którym jest motywacja, życie singla i ten, wasze komentarze. Także przerobiłam go. Mamy godzinę, którą? szesnastą? Tak, dzwonili do mnie właściwie przed chwilą z pracy. Hity na czasie. S K. Czekaj, trzeba ściszyć. Yy, gotuję sobie w ogóle teraz ten brokuł i cukinię. Tu jest brokułek, tu jest cukinka, więc niech się to ładnie tutaj gotuje. Yy, nie będę teraz jeszcze jeść, bo nie jestem jeszcze głodna, ale niech to się już teraz ugotuje, upiecze, a później tylko sobie zrobię łososia i będę miała już gotowe warzywka. No i słuchajcie, dzwoni do mnie z pracy, czy jutro bym mogła zrobić popołudniówkę, bo ta, ta co dzisiaj za nią byłam w robocie, yy, jest chora już od półtorej tygodnia, to wam mówiłam. I ten, no i ona jutro miała mieć wieczorówkę. I ten, kto miał iść na tą wieczorówkę za nią, jest chory. <laughs> To jest ten Chris właśnie. I on... Kurde, czekajcie, zmniejszę. Ale fajnie pachnie, jak na ten. Mm, lubię zapach, jak się gotuje brokuł albo kalafior, uwielbiam. I ten. No i ten, co teraz miał iść jutro za nią na wieczorówkę, też go nie ma i on jutro wraca, ale tylko na rano. No i mam przesrane. I dzwoniła do mnie przed chwilą Kate, właśnie mówi, czy bym ja przyszła na wieczorówkę, nie? Ja mówię, co ja mam z wami zrobić? Zawsze ja. Ona mówi, no ale, bo nikt nie może. Ja mówię, no ja też nie mogę, bo ja też mam zakupy i też święta, nie? Nie tylko, wiecie, tamci i tamci, ja też mam. No ale kogo to interesuje? Ja mówię, dobra, już, mówię, zostaw, już egal. Ja mówię, już przyjdę. Także jutro muszę iść na wieczór do pracy, a nie na rano. I szkoda, bo chciałam jutro vlogować, ale nie... Chociaż mogę w sumie. Będę vlogować, a potem jak wrócę z pracy, dokończę jedynie i tyle. No. Albo połączę te vlogi po prostu, nie? Ach, zawsze coś. Ale to nic, jakoś to będzie. Tutaj damy też na czwóreczkę. Się teraz będzie palić wszystko. No i tak sobie teraz tu smażę te moje warzywa. Niech się tutaj smażą. Pięknie gotują, w sensie, czy smażą, czy gotują, nie wiem. No i z dziewczynami piszę moimi tutaj, cały czas jestem na czatach. Yy, bo ten. Teraz w sumie gadamy o wyjściu na ten. Z moją tą gadamy o wyjściu za, po świętach na te kręgle, co ubieramy. Yy, Piszemy o pierdoły po prostu same, nie? A ten, i z Agnieszką moją kochaną, pozdrawiam cię kochanie moje, też piszę cały czas. No i cały czas w sumie na telefonie. Ja te ostatnie czasy to słuchajcie, telefon ładuję dwa razy dziennie. Patrz, jakie mam włosy dzisiaj. Boże. <laughs> A czemu jest jakaś taka czerwona? Piękne, nie? A już się zaczyna farba zmywać, bo już się zaczynają przebijać moje te... O Jezus. No. Także tak. Piszemy tu z dziewczynami cały czas. Gotuję sobie ten, te warzywka. Obiadek zrobię. Mam jeszcze chlebek bananowy, to sobie to dzisiaj zrobię na podwieczorek. I to będzie wszystko, co dzisiaj zjem. Czyli zjadłam dwie kanapki z jajkiem, chlebek pełnoziarnisty, takie małe dwie kanapeczki, bo one nie są okrągłe, to są takie kwadratowe. To było moje śniadanie. Zamiast masełka dodałam sobie ten biały serek zwykły i na to dałam właśnie kawałek szyneczki, jajeczko sobie rozkroiłam. I teraz zrobię ten brokuł z tą cukinią, do tego ten y, łosoś i później tylko jako właśnie na podwieczorek ten bananowy chlebek albo sałatkę owocową sobie zrobię z truskawek, z borówek, truskawek i jabłuszko wkroję w kostkę i sobie zjem. Może taka to będzie. Zobaczymy. Chociaż wolałabym to na śniadanie te owocki jeść, nie? Wieczorem owoców tak nie chciałabym za bardzo, ale to zależy kiedy, co i jak. Po prostu chodzi o to, żeby nie przewalić tych kalorii. No i chyba dzisiaj poćwiczę, słuchajcie. Ogólnie nie czuję się jakoś super, jeśli chodzi o kobiece sprawy, bo te palety dzisiaj mi dały w kość i wyssały jak z cytrynę. Ale chyba trochę poćwiczę dzisiaj, no. Mam jakąś taką ochotę. Także jak zjem obiad, to później odczekam z godzinkę, półtorej i pójdę poćwiczyć. No, tak zrobię. Albo zjem przed obiadem, może poćwiczę, bo jest osiem, szesnasta, może zjem do ko- koło osiemnastej dopiero i to będzie moja kolacja, obiadokolacja i tyle. No, zobaczę jakoś. Paznokcie dzisiaj zgubiłam tak w ogóle. O, chyba zrobię całkiem nowe, bo ten mi już też tu odleciał, bo połowy, ej, te palety. Ja zrobię tym razem te całkowicie króciutkie. Powiem wam, się nie opłaca długich. Poza tym ja i tak nie mogę na kręgle mieć długich paznokci przez te piłki. Muszę mieć króciutkie, więc chyba zrobię krótkie. Może dzisiaj. Albo nie, w piątek. Jest wolne przecież, jest Wielki Piątek. Tutaj jest wolne też, nie idę do pracy, to w piątek zrobię najwyżej. No. Dobra, kochani, idę gotować, bo widzę, że tam się już przypala. Pilnuję sobie tych warzywek. Później jak zrobię też łososia, to wam pokażę. I tak myślę, czy nie iść porwać. Tutaj jedna sąsiadka ma ogródek i w tym ogródku jest rozmaryn. Nie wiem, czy nie pójdę skraść jedną gałązkę rozmarynu do łososia. Mm, rozmaryn, cytrynka. Chyba pójdę i zajomać. Polka! Kto skradł? No Polka, kto? A zdupny krzak, słuchajcie, a ja znam tą panią, więc nawet mogłabym się jej... Nawet mogłabym się jej zapytać. Ale ja nie wiem, czy będę ją widziała, bo ona nie wychodzi tak często.
Ale to jest akurat w sumie koło mojego okna ta, na, na drugiej stronie. To bym tak tylko weszła i wyszła, słuchajcie, że niby tam jakiś kret był. No Jezus, jedną gałązkę przecież chyba nic się nie stanie, nie? Wątpię, żeby była zła. Wątpię, żeby była zła. Chyba pójdę po prostu i nagle, co po diable, czy jak to się mówi, co nagle to po diable, kawałeczek tej rozmaryna tam krecik ukradł. A myślę, że ona by tam nie miała nic przeciwko. Ona, codziennie z nią rozmawiam w sumie, jak ją widzę z rana, albo jak idę do pracy, albo na zakupach ona jest, to też ją zawsze biorę pierwszą do kasy, żeby nie musiała czekać w kolejce. To jest od razu tutaj za oknem, kurde. Iść? Zajomać? Nikogo nie ma. Nikt nie chodzi, zimno jak ciul. Wejdę i wyjdę. Taki kawałek urwę. Zobaczę. Jak się odważę, to to zrobię. Jak się nie odważę, to tego nie zrobię. <laughs> Albo że się ją spotkam, to się jej zapytam. Gotuję sobie laksika. Gotuję, piekę, smażę. <laughs> Kuźwa, piekę. Piekę ciasto, smażę. Laksika! Laksik, laksik, na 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 na. Laksik, laksik, na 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 na. Przed chwilą mi pęknął pryszcz. Mi wszystko wyszło, nie? Jestem wszędzie pocięta, wszystko mnie w ogóle szczypie dzisiaj. Ugh. No, mamy godzinę, słuchajcie, siedemnastą piętnaście. Bo zegarek mi się o pięć minut. W ogóle właśnie muszę to przyspieszyć. O, proszę bardzo, już mamy piętnaście. Ehm, tak, proszę, już teraz. Bo mm, mi się wskazówka opóźniała. I teraz stwierdziłam, zjem, bo nie byłam głodna. Mam brokułka już gotowanego, cukinkę też, już wam pokażę. To jest moja cukinia usmażona. Na razie bez niczego, tylko sobie potem solą po prostu posypię. I mój brokuł. Taka, zrobimy taką emotkę. Edzia w kuchni z brokułkiem. Piękna emotka. Także to będziemy jeść. No i laksik wpada na patelnię. Proszę bardzo. Bam. Już się nie mogę doczekać. Ja uwielbiam łososia i w ogóle ryby uwielbiam. Uwielbiam. Ja wszystko jem, słuchajcie, tylko oliwek nie jem i tych, tych takich malutkich, e, tych kuleczek zielonych, jak wyglądają jak Rosenkohl to się nazywa. Jak to się nazywa po polsku? To są te e, nie kalafiorki, Boże, te takie zielone małe. Rosenkohl po niemiecku. Na pewno będziecie wiedzieć, bo wy też w Niemczech jesteście, to napiszcie. Mi się zapomina. Zapomniałam nazwy. Nawet nie wiem, jak się nazywa w sumie po polsku. No i to do tego będą te warzywka i tyle. I to na dzisiaj starczy.
Super, super. Także elegancko. No. Zaraz będę sobie jeść i będzie super, super. A potem odpocznę godzinkę i pójdziemy ćwiczyć. Buziaczki dla moich kochanych. Kochani, słuchajcie, zjadłam ten obiad i powiedziałam, pokażę wam, nie? A się okazało, że ja to pokazałam na Instagramie, a nie na vlogu. Ja to zjadłam i mówię, ale wtopa, nie? A chciałam wam pokazać. Ale tak czy siak miałam ten łososia, miałam brokuł i miałam cukinię, tak jak wam pokazywałam. Tylko że zrobiłam sobie to wszystko na pół, zjadłam malutką porcję, żeby mieć na jutro. Aha, tak pokazuję. Czekajcie, bo nie umiem się pod... Czemu mi się nie łączy internet znowu z telewizorem? Kurwa. O, teraz. Dobra, jest! Jest! Akcja jest nieprzeciętna. I teraz yy, poćwiczyłam. Także na obiad bardzo mało tylko zjadłam, ale to dlatego, że teraz jeszcze sobie zrobię właśnie kolację i to będą... Mam ochotę, wiecie, mam okres, mam ochotę na coś ym, takiego wyjątkowego i sobie zrobię sałatkę owocową z tym puddingiem y, proteinowym. No, do miseczki sobie to wszystko skroję. Jabłuszko, dwie, trzy truskaweczki, troszkę tych jagódek y, i ten pudding mój. Ten oto pudding lubię. No, na jutro mam obiad gotowy. Zobaczcie, tu mi zostało troszkę brokuła, tu troszkę cukinii i jeszcze pół łososia, bo jednak sobie to podzieliłam. Także super, jutro przed pracą, jak pójdę nawet tą wieczorówkę, to będę mieć obiadek gotowy. To jest najważniejsze, że mam. No, teraz sobie zrobię tą sałateczkę i pójdę odpocząć. Jak zrobię, to wam pokażę, jak wygląda. Bo będzie apetyczna, na pewno. I ćwiczyłam. I tak przedopiłam, przedupiłam. Bo pierwszy raz znowu od tam, wiecie, dwóch tygodni, dajmy na to, yy, ćwiczyłam i już strasznie mnie bolą uda. Ale to nic, to są tylko zakwasy. No jeszcze w robocie miałam dzisiaj doping. Ale dobrze jest, dobrze jest. Dzisiaj miałam, słuchajcie, osiemnaście tysięcy dwieście kroków. Także super. Dobra, idę robić tą sałateczkę, zaraz wam pokażę. Aha, i na Instagrama wejdźcie. Edyta, sztrych na dole, Edi trzydzieści jeden, bo ja dużo postuję na Instagramie, więc zapraszam. Proszę wchodzić na Instagrama wszystkich, proszę wszyscy, wszyscy, wszyscy. Wchodźcie do Edzi. Madzie oglądam na YouTubie, życiową panią i wpierdzielam moją piękną sałatkę. Zobaczcie, to są tylko trzy truskawki, jedno jabłko i troszeczkę jagódek i ten mój proteinowy serek. No będzie takie dobre. Muszę wziąć z wszystkiego po kolei. Wydaje mi się, że truskawki nie będą słodkie, bo one jeszcze nie są, to nie jest sezon, ale zobaczcie. Jest jagódka, jest truskaweczka, jest jabłuszko i jest pudding.
Mm. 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 Mm, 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 mm. Ale drogie, drogie rzeczy są. Zdrowe rzeczy są bardzo drogie. Ja dzisiaj dałam za te truskawki trzy euro, za jagody dwa euro, ale to jest tylko chyba sto pięćdziesiąt gram, malutko tych jagódek. No jabłka były w miarę tanie, bo chyba euro dziewięćdziesiąt. Puddingi. Jeden taki pudding osiemdziesiąt centów chyba. To też jeszcze jest ok. Nie, dziewięćdziesiąt centów. Kleo, zejdź ze stołu, proszę. No. Także ceny to są masakra. A co to jest taka paczka truskawek albo paczka tych jagódek sto pięćdziesiąt gram, nie? Nic. Ale to jest deser. Mm. To jest dla mnie deser, ej. Ale dobre. Mm. Mm, mm, mm. Jestem głupia, nie? Po co ja wpierdzielam ciastka? Mogłam to wpieprzać. Dużo zdrowsze. Ogólnie takie coś to, to jest na śniadanie dobre. Bo owoców się nie powinno na noc jeść. No ale jeden ciul dzisiaj mogę. Ale od jutra takie coś to na śniadanka będę jeść. To będą moje śniadanka. Także jutro o poranku będę vlogować i wam pokażę, że takie właśnie piękne śniadanko sobie wciulne. No. Mm. Mm. Mega, zróbcie sobie. Idę jeść, oglądam Madzie. Jeszcze się może do was odezwę na końcu. Ja już, kochani, idę spać. Już jest późno, ja jestem zmęczona. Jeszcze patrzę troszkę ten telewizor, ale już mnie nic tu nie wciąga. Nic się nie dzieje. Dodałam wam vloga, więc jutro będziecie go mieć, a tego przerobię wam w piątek. Żebyście mieli w piątek może. Zobaczę. Jakoś y, dam radę. Jutro muszę iść na tą wieczorówkę, więc jutro nie będę miała czasu go przerobić, ale zrobię to po pracy, żebyście mieli może na piąteczek. No. Także, kochani, wy i tak się pewnie szykujecie na święta. Ja jeszcze jutro tylko muszę dokupić jakieś tam pićku, jakieś tam napoje, nie wiem, sok może jakiś wezmę albo coś. I wodę, bo mi się kończy woda, więc ko- koniecznie wodę. No ale to zrobię po pracy, w sensie w trakcie pracy, wieczorem to przywiozę.
Jakbym szła jutro na rano, to bym sobie po pracy wszystko fajnie pozałatwiała i miałabym popołudnie dla siebie, to bym mi przerobiła vloga, no ale jak wyszło, jak wyszło, muszę iść na wieczorówkę, więc kochani, widzimy się jutro w takim razie w nowym vlogu. Coś tam na pewno się odezwę. Nie wiem, czy to będzie długi vlog, czy to będzie krótki <laughs> vlog, dlatego, czy to będzie krótki vlog, dlatego że jak jestem, e, wiecie, jak mam wieczorówki, to mi jest ciężko vlogować, bo kurde, czas tak szybko leci. Rano wstanę, zjem śniadanie, wypiję kawę, y, potem kąpiel, szykowanie i, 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 i los, los, trzeba iść do pracy. No, także kochani, trzymajcie się cieplutko. Do juterka w nowym filmiku. E, mam nadzieję, że jutro się obudzę i wszystko będzie cacy. <laughs> Nie będę miała zakwasów. E, I tak, kochani, to co? To do juterka, kochani. Trzymajcie się cieplutko, śpijcie dobrze, ja też idę spać. Śnijmy jakieś ładne, fajne rzeczy. Telewizor wyłączam i, i spać. Także, kochani, dobrej nocy. Buziaczki dla Was. Pa, pa!